Hej widzowie, w dzisiejszym odcinku skomentujemy sobie youtubera Imarb. Jest to chyba już czwarty raz ja robię o nim odcinek. No parę razy już mi się chciało, ale cały czas coś mi przeszkadzało. I sobie obejrzymy po prostu najnowszy filmik. Dlaczego granie w Roblox stało się aż tak depresyjne? W ogóle to mam już O B S-a, więc będzie nieco lepiej z tymi nagraniami materiałów. Anyways, obejrzmy. Holy shit!
Uwaga, nie uwierzycie, Roblox znowu to zrobił. Wybuchła ogromna drama z nową, kontrowersyjną aktualizacją weryfikacji wieku, bo gdy Roblox wdrażał ją, to zniszczyła ona czat, że aż
Mhm. Nie ma na to żadnych dowodów, to będzie spoiler alert. Był?
przestał działać filtr czatu i mogliśmy pisać wszystko, dosłownie wszystko. Oraz wyszły
Wszystko, dosłownie wszystko. Mogłeś po prostu powiedzieć dosłownie wszystko. Byłoby to krótsze.
nowe, niefajne wiadomości dotyczące ograniczenia rozmów na ro- rozmawiać tylko z osobami tego samego kraju
I teraz wam, i teraz powiem wam, bo musimy do tego przejść i, tam, i wam wytłumaczę, dlaczego to jest błędne rozumowanie. Ale nie chcę spoilerować, bo hej, kasy money.
co my, bo aktualnie gracze na przykład z Holandii są odcięci prawie od każdego innego kraju.
Potem wam wyjaśnię, o co chodzi.
Więc jeśli grasz w Robloxa, a zakładam, że tak, skoro oglądasz ten film, to uważaj, co mówię. Będziesz chciał to usłyszeć. No bo wiecie,
Nie, nie będziesz chciał, ponieważ to wszystko, dziewięćdziesiąt procent rzeczy nie ma tutaj logicznego sens-, sensu.
jakbyśmy nie mieli powodów do narzekania na ten system. Gdybym nie nagrał trzech odcinków o tym, jakie
Mm, z jakością, spoiler alert, z niską jakością. I to dosłownie on, tutaj zobaczcie, ile on naszczelił tego. I on będzie przez minutę robił intro. No ale trzeba napchać reklam.
ona niesie za sobą poważne konsekwencje.
Zobaczcie, tutaj jest...
To teraz okazuje się, że aktualizacja po prostu wyłączyła cenzurę i każdy może pisać, co mu się żywnie podoba.
Mm.
I tak, na Robloxie
Po części. Mm.
mogłeś używać brzydkich słów na czacie już wcześniej, ale
Brzydkich słów? To, to, to nie są I swear, to są to są nie podstawy. Na przykład S to żadne słowo, to nie jest obraźliwe. Czasami jest używane. Literally ba-, bad to też określenie normalne. Kid to też normalne określenie. Jedyne co to suck jest trochę słabe, ale to jedyne. Plus za toksyczność można zgłaszać ludzi. No ale to jest ten report nie działa.
ale te najgorsze słowa były cenzurowane. No ale jak w dalszej części odcinka pokażę, teraz normalnie mogliście pisać F-wordy na czacie i wiele więcej brzydkich słów.
Nie, nie zamazał shit i wiele więcej.
Więc koniecznie zostaw łapkę w górę i podbij ten film i koniecznie oglądaj do końca.
Angielski nie jest. Hej widzowie, powracamy już na wizję.
Pod ostatnim filmem pisaliście mi w komentarzach, że nie macie tej weryfikacji wieku, więc najwyraźniej nie musicie jej robić.
Nie podbiję i nie lajkowali, nie lajkujcie spoiler alert.
Będziecie musieli to robić, a ja przeskroluję, żeby zaoszczędzić wam czas.
Wdrażanie idzie powoli i jest w krajach, czyli Australii i taki rozkaz do weryfikacji wieku.
On tam będzie pierdolił o tym pewnie.
Stało się tak, że po chwili zaczęli też zauważać, że pisanie na czacie jest swobodniejsze niż zazwyczaj. Chyba
No bo... I zobacz. The new Roblox up, update broke the chat filter system, czyli nowy up, ro, update Robloxa zepsuł, zepsuł filtr czatu. System filtru, no ale to nie jest akurat jeszcze tak ważne. Dowód? Się zepsuł czat. Nie, nie ma żadnego dowodu na korelację. Jedyne co jest, to to, że to dotyczy czatu.
Chyba tak mogę to ująć. Konkretnie chodzi o filtr czatu.
Może wynikać też z innych rzeczy.
On się nawet nie, że zaczął mieć błędy, on został kompletnie usunięty. Poście na Twitterze możemy przeczytać.
On przestał działać.
Nowa aktualizacja Robloxa zepsuła czat w grze. Możesz przeklinać i mówić co chcesz. Potwierdzone dowodami poniżej. Był on chyba pierwszym dotyczącym tej całej sytuacji.
Dowody... Owszem, dowody na to, że się zepsuł są, jednak już dowody na to, że ta aktualizacja nie działa, są wy... Nie ma na nie, bo po prostu tam nie ma żadnego przekonanego argumentu. Nie jest tam udowodnione to z cyklu, że nie, I don't know, coś się wydarzyło.
Potem CreekCraft odpowiedział na tego tweeta słowami: aktualizacja weryfikacji wieku w Roblox zepsuła filtr czatu.
Nie, to nic nie ma.
Wszyscy mogą teraz przeklinać.
I użył emoji czaszki. Jak ja nienawidzę tego emoji. Tak często się ono pojawia z absolutnej dupy. Ale dobra, to jest tylko zawsze moja opinia. I, i cały czas się boi, że to aktualizacja czatu, aktualizacja czatu, aktualizacja czatu, aktualizacja czatu, aktualizacja czatu, aktualizacja czatu, a dowody?
Teraz wiecie, nie wiem czy was też, ale mnie na przykład zastanawia stan Robloxa ostatnimi czasy.
Marginalne. Marginalne.
No wiecie, zmuszanie wszystkich, dowiadujemy wszystkich nie graczy, nazwa była zajęta, czy też banowanie szlepa na Twitterze w fantastycznej formie. Taki
O. I to, i, i Sandra, tam, jest, tam było o blokowaniu. Nie, to nie było banowanie, to jest blokowanie. Roblox nie jest adminem Twittera, żeby mógł kogoś zbanować.
już dosłownie banowanie graczy za liczbę sześćdziesiąt dziewięć w niku.
On może zablokować kogoś jakieś konto.
Gdy sam
To nie jest banowanie, to jest reset niku. To jest dosłownie reset niku. Coś, co w percepcji z gry zmienia absolutnie nic.
Roblox wcześniej proponował tego konta, ale to tej piłki za te wspaniałe Roblox po czasie faktycznie odpisał oraz osiągnięcia, którymi się szczycą. Nie no, szanujmy się.
I teraz... To ty ułoiłeś ten temat i mu twierdzisz, że szanuj się. Ja siebie chyba... Jedyna osoba, która się siebie nie szanuje. Ale z drugiej strony to dobrze mówi.
Roblox po czasie faktycznie odpisał KreekCraftowi.
Ja się nie szanuję oglądając takie śmieci.
Tak, dobrze słyszeliście. Odpisali. Cześć. To był tylko tymczasowy problem z grą Grow a Garden i został już naprawiony. I
Mm. No i okej, to akurat rzeczywiście nie ma sensu i tam będzie o tym mówił, bo już.
jak możecie się spodziewać, błąd nie występował tylko w tej jednej grze. Pojawił się między innymi w Pets Go, Adopt Me i w wielu więcej grach.
No dlaczego znowu jest reklama
Jakby czemu wspomnieli w tym tweetie o Grow a Garden, gdy wiedzieli, że ten problem był w innych grach?
czegoś tego typu?
Już
Prawdopodobnie wiedzieli, ponieważ Klik na przykład nie dodał, nie dodał zdjęć, a tylko i wyłącznie odpowiedział na posta, a możliwe, że nie zweryfikowali, na jaki post odpowiadają i możliwe, że po prostu zauważyli błąd w Grow a Garden, dostali informację, że występował w głównej mierze i coś źle zrozumieli. To też takie opcje istnieją.
mogli po prostu napisać, że naprawili to, koniec kropka, przepraszamy za wystąpienie tego. Mnóstwo ludzi w odpowiedziach już rzuciło się na Robloxa i i po prostu zasypali ich dowody, co chcieli.
No, no i tutaj mieli to sens.
Błąd występował w wielu grach jednocześnie, więc pytano pojęcia, co się dzieje na ich własne prawdopodobne i obie trochę pozostawiają niesmak. Ciekawe jest to, że Roblox ignoruje wiele spraw i postów. Każdego dnia ignorują po prostu o wiele poważniejsze problemy, ale teraz zdecydowali się odpisać i jeszcze przedstawiając tą sytuację, która nie jest
Zobaczcie, bo on załączył owszem rzecz, tylko że jedyny screen jest z Grow a Garden, więc dostali informację, że został naprawiony filtr czatu i zauważyli Grow a Garden, więc założyli, że o to chodzi.
w stu procentach prawdziwa. Roblox. Gracze nie są głupi, mają swoje rozumy, bo grają i korzystają z w internecie, bo zobaczcie, co ludzie wypisują.
Brawo, brawo.
I załączył rzut ekranu, na którym ktoś go obraża w grze przy ewidentnym, wciąż nie działającym poprawnie filtrze.
Za to niektórzy nie.
Szachmat. Bardzo dobra riposta, aż nie zobaczyliśmy
Bardzo dobra riposta. To wiesz, ten screen mógłby pochodzić wcześniej. Nie mamy żadnego dowodu. Nie wiem, nie założył on sam tam jeszcze, nie wiem, zdjęcia z menedżera plików, gdzie pokazuje na przykład datę powstania pliku.
dalszych odpowiedzi Robloxa. Pewnie nadal siedzą i kminią to lub w jaki sposób odpowiedzieć. Trochę to wszystko
Nie, nie siedzą, pewnie mają już to w, głęboko w dupie.
przykre. Aktualizacja weryfikacji wieku była już
I tutaj zobaczcie, tutaj pokazuję to. I to jest najlepszy argument na cały poprzedni film. Jego, zobaczcie, tam, tutaj.
Zobaczcie, poniżej może rozmawiać z trzynaście, tutaj z szesnaście, tutaj z siedemnaście, ale się zaczyna też dolna działka i tak to stopniowo rośnie. No i poza może dwadzieścia jeden, jednakże ludzie zakładają, że te oto takie widełki oddzielają tylko, pozwalają rozmawiać tylko i wyłącznie osobami z danej grupy, zamiast z osobami do innych widełek. Trochę zbyt skomplikowane, myślę. No ale to też ma sens i lepiej już mieć coś takiego skomplikowanego, ale potem zobaczyć, że ej, to działa i ma sens.
Wystarczająco kontrowersyjna sama w sobie, bo tak, jak już mówiłem w jednym ze wcześniejszych filmów, łączy ze sobą zagrożenie bezpieczeństwa, naruszenie prywatności i zwykłą nieskuteczność.
<clears throat> Nieskuteczność można nadać po prostu, nie, jakiś dokument i jak on zadziała, to po prostu Roblox jedyne, jedyne co, to niebezpieczeństwo, bo Roblox powinien i prywatność się łączą do tej samej grupy, bo po prostu Roblox zrobi akurat tutaj chujową robotę i powinien od razu usuwać, a nie potem bodajże chyba w miesiącu? To znaczy, jeśli chodzi o dokumenty tożsamości, bo jeśli chodzi o zdjęcia, to tam usuwają od razu po zeskanowaniu. No, myślę, że tak też powinni robić z dokumentami. No i mam, ale nie jestem pewien, bo chyba to oglądałem na Hokuszka w filmie sprzed paru miesięcy, więc możliwe, że już to naprawili i tak to działa.
Ludzie nie chcą robić i wysyłać Robloxowi swoich zdjęć, ani dawać swoich dokumentów, co nagminnie piszecie mi w komentarzach, bo po prostu sami wiecie, jak częste są wycieki danych w wielu grach czy stronach.
No, rozumiem nie dawanie dokumentów, ale zdjęcia? Szanujmy się. To są
Ostatnio Roblox
No wiecie, na przykład Roblox nie miał jeszcze takiego wycieku, więc dlaczego by po prostu mu nie zaufać? I... No bo już to trwa, nie wiem, z, bodajże z dwa, trzy miesiące. Cała saga. I ona, ona wciąż i wciąż nie było żadnego wycieku.
nie jest w najlepszej formie. Przeciwieństwo złotej rączki, bo każdą rzecz, którą dotkną, dają się popsuć. A teraz dowiadujemy się jeszcze takich informacji. Nie wiem, czy śmiać, czy płakać, ale to nie
Płakać nad tym, jakie gówno wrzucać do internetu możesz. Uuu. No i wiem, że używam gównianych ripost, które nie mają sensu. No ale
koniec dramy. Mamy świeże, szokujące doniesienia dotyczące samej mechaniki weryfikacji
mówimy o takim poziomie. Well, no one in Australia
tożsamości, które musimy przeanalizować. Jak już doskonale wiecie z moich poprzednich materiałów, Roblox żąda od nas przesłania zdjęcia typu selfie w celu potwierdzenia wieku. Tą właśnie procedurę wprowadzono ostatnimi czasy testowo, obejmując trzy regiony: Holandię, Australię i Nową Zelandię.
jako wymaganą w innych częściach globu.
Globu? Możesz to zrobić tylko i wyłącznie dla świętego spokoju, a mnie słuchawki tak uginają uszy, że jestem w stanie zdjąć.
Jednak ujawni się tutaj kolosalny problem. Roblox w swoim oficjalnym wpisie ogłosił, że zweryfikowani użytkownicy w tych krajach mają możliwość komunikowania się wyłącznie z innymi graczami w podobnym wieku, którzy również przeszli weryfikację i znajdują się w tej samej grupie państw.
Z ich kraju.
Zasadniczo,
Dlaczego? I teraz ci wyjaśnię, bo logistycznie było dużo trudniej, bo logistycznie najłatwiej po prostu ich wyizolować na ten miesiąc, potem odizolować, potem odizolować i dać dostęp do reszty świata, która już jest pewna, niż robić jakieś fikołki logiczne i po prostu ich narażać, narażać znowu na P D F-ów, których to miało za-, zrazić, tylko że z innych państw. I o ile w Australii i Nowej Zelandii to jeszcze ma sens, bo bardzo trudno byłoby uciec, to tyle z-, jeszcze ma, jeszcze to nie ma takiego se-, takiej groźby, to tyle Holendrzy są w Unii Europejskiej i strefie Schengen, przez to mogą bardzo łatwo opuszczać swoje granice, plus dodatkowo no, są otoczeni przez państwa bez tego.
jeśli mieszkasz w Australii, Nowej Zelandii lub Holandii, możesz rozmawiać tylko z innymi ludźmi z tych trzech krajów. Nikim spoza
I tak będzie do około do stycznia najbliższego roku.
tych państw nie możesz się komunikować. Nie możesz z nimi pisać, nie możesz używać czatu głosowego, nie możesz wysyłać wiadomości prywatnych, czyli D M-ów, nie możesz dosłownie zrobić nic. Jesteś totalnie
Do najprawdopodobniej to ograniczenie jest tylko i wyłącznie tymczasowym środkiem bezpieczeństwa przymusowego, żeby króliczki testowe, testowe były bardziej czystą próbką.
odizolowany. Więc nie dość, że twoja komunikacja została ograniczona do wąskiego grona regionów, to jeszcze wszyscy, z którymi próbujesz rozmawiać, muszą również przejść ten sam kontrowersyjny proces weryfikacji twarzy.
Tu zostanie całe wyjaśnienie. Państw.
Naturalnie wywołało to lawinę oburzenia.
Kontrowersyjnym przez dlatego, że trochę ludzie tego nie rozumieją.
Gracze z tych trzech krajów zostali dosłownie odcięci od reszty społeczności Robloxa i nie mogą rozmawiać z nikim spoza
Patrząc na to, jak ona wygląda, to chyba są jednak szczęśliwi, a już no.
swojego getta regionalnego. Rodzi to pytanie, czy ten sam los czeka nas w Polsce. Czy my też stracimy
W dużym skrócie najprawdopodobniej nie, ponieważ logika wtedy już by tak odpierdolił, ponieważ Roblox już wtedy nie mógłby tak, ponieważ Roblox wtedy musiałby już nie używać, nie wiem, cała logistyka Robloxa musiałaby by zostać wywalona, ponieważ ten los najprawdopodobniej nas nie czeka, bo po prostu to jest tymczasowe moim zdaniem i to ma najwięcej sensu.
kontakt z częścią naszych znajomych z innych krajów? Wczytując się jeszcze raz w ten post, Roblox na szczęście zapewnia, że gdy weryfikacja zostanie wprowadzona globalnie, bariery te zostaną usunięte, a komunikacja graczy
Mm.
No właśnie, o tym mówiłem. Ty zadajesz takie pytanie. Ty nastraszasz ludzi, następnie się okazuje, że zignorujesz tego jedną rzecz, czyli najbardziej logiczne rozwiązanie tej przyczyny, przyczyny, która jest od razu powiedziane. Najbardziej logiczną przyczynę.
Z różnych krajów zostanie przywrócona.
Bro!
Ale tak naprawdę dlaczego Roblox miałby robić coś takiego przez cały grudzień?
To nie jest logika. To jest bez hit.
Zasadniczo nie może z nikim rozmawiać.
Dlaczego miałby to robić? No widzisz. <clears throat> No bo takie rzeczy, no bo to są wyizolowane przypadki. Ci, które... No bo zobacz, wiele osób jeszcze na przykład myśli sobie, że na przykład, nie wiem, im się nie pojawiła ta opcja, żeby sobie zweryfikować wiek na Robloxie, lub na przykład myśli sobie, nie, ja to zrobię dopiero wtedy, kiedy będzie wymagany. Ne. No i te, przez to byliby strasznie odizolowani. No i po prostu chcą już tak się upewnić, że większość osób z tej próbki będą mogli rozmawiać ze swoim wiekiem.
Australia, Holandia, Nowa Zelandia to spore kraje, ale większość graczy Robloxa tam nie mieszka.
Dlatego to robią. Tak się, to się nazywa spore. Holandia ma tam spore. Okej, Australia jest wielka, ale jest jałowa. Jest jałowa. Nowa Zelandia, no tutaj bardziej case podobny, tylko że mniej jałowa i mniejsza. Za to Holandia to inny case, tylko że Holandia jest strasznie mała i w opór i, i tak pewnie często dochodzi, i na przykład grałem z jednym Holendrem kiedyś, nie wiem, z rok temu, no i miło było rozmawiać na czacie w Isolate, bo tylko tam używałem czatu, bo czat i tak każdy wie, że jest zasranym gównem i nikt i tak tego nie...
I pewnie wielu z nich ma znajomych z innych regionów. Gracze szybko
Znajomych. Ja nie rozumiem, jak ludzie naprawdę mają realnych znajomych, którzy ich nie znają w realnym świecie, poznają przez Robloxa. To jest już, to już jest tak zwany classic Roblox, ponieważ wtedy realnie community było mniejsze, bardziej żwawe, było mniej P D F-ów, mniej osób, trzeba było uważać na mniej osób, no i ogółem było wszystko takie bardziej chilloutowe i bardziej gra, i wtedy też dominowały gry hangout, więc po prostu ludzie woleli się poznawać w tej grze zamiast grać w przyjemne giery. I Roblox był bardziej czymś pokroju Club Penguin, niżeli pełnoprawnej gry platformy z pełnoprawnymi grami.
odkryli ten problem i zaczęli masowo wyrażać swoje niezadowolenie na forach.
Znaczy Club Penguin też było.
Mimo wszystko na razie my w Polsce możemy odetchnąć z ulgą. Ten problem nas jeszcze nie dotyczy, więc na początku może
I nie będzie dotyczył, ponieważ musisz zrozumieć, jak działa logika. Najwyraźniej z niej nie rozumiesz podstaw logiki.
was za bardzo zmartwiłem, trochę może clickbaitując. Teraz pora na Top komentarz z ostatniego odcinka.
Mm, trochę. Bardzo clickbaitujący, jeszcze udowadniają swoją niewiedzę.
Lena Natalka napisała: to jest masakra z tą aktualizacją. Powinni usunąć tą weryfikację wieku. Jestem w szoku, że taka gra jest zdolna do takich rzeczy. Więc jak widzicie, ta aktualizacja nie przyjęła się w sercach graczy jakoś wybitnie, bo tak
I to pokazuje swoją drogą. No właśnie, powiedziałeś, że masz dwadzieścia lat. Tylko że równie dobrze w realu możesz mieć dwanaście lat i jeśli cię uzna za przedział dwanaście do dziewięciu, to, to co zrobi? Źle zrobiła, bo korporacja mega, bo nie zaufała mojej dacie. Dacie. Dacie, którą okłamałam. Uuu, uuu, uuu.
takich rzeczy. Więc jak widzicie, ta aktualizacja nie przyjęła się w sercach graczy jakoś wybitnie, bo takich komentarzy było mnóstwo, między innymi pod moimi filmami dotyczących ostatnich ruchów Robloxa.
No właśnie.
Więc bardzo wam dziękuję za taką aktywność. Serio, jesteście niesamowici.
Hmm.
Dziękuję.
Dobra, już tam będzie wam dziękował, robił outro, bla, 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 nikogo to nie obchodzi, więc może jakieś przemyślenia na koniec? Ogarnij się. Nie wiem, zrób li- research. Zacznij się głębiej zastanawiać nad scenariuszem. Montaż masz zajebisty. Skoro tak dobrze ogarniasz montaż, to chyba research powinien być nieco mniej trudny, I guess. No ale z drugiej strony jestem też początkującym youtuberem, który nie robi researchu, więc co ja się w sumie znam, nie? I don't know. W sumie nie wiem, co więcej dodać, więc dajcie lajka i suba! Dobra, i nie wiem, promujcie ten film, bo chcę mieć więcej zasięgu, błahaha. No chyba, że wam się nie spodobał, to wtedy, nie wiem, zdyslajkujcie i napiszcie merytorycznie, co wam się nie podobało w tym filmie. To w sumie tyle. I to będzie mój największy projekt chyba, jeśli chodzi o film. Więc teraz wyłączamy O B S-a i